Doszedłem pierwszy raz do Łączki. Nigdy tu nie byłem. Jest trochę dzisiaj czasu, piękna pogoda, więc jestem. I powiem szczerze, że jestem rozczarowany tym, co tu widzę. Na to, co ci ludzie przeżyli i to, co tu się wydarzyło, to jest jakaś katastrofa. Popatrzcie na krzyże brzozowe. To miało być takie ciekawe rozwiązanie. A jak to wygląda? To jest próchno. Niektóre wytrzymują, niektóre nie. Zdjęcia też wypłowiałe. Przykre. Ale to nie wszystko, bo niektóre się przewracają. Czyżby to było tak, że ta aleja hańby, którą mamy z przodu, zajmuje tym, którzy się tymi grobami zajmują więcej, jak uporządkowanie właściwe tego miejsca? Nie ma na to pieniędzy. Tu zostałem odnaleziony. Plutonowy Bolesław Cześnik. Nawet jego krzyż przewraca się. Przykre. Tak się dba o pamięć żołnierzy wyklętych. Podporucznik Helena Żurowska. To już tyle lat. Tu zostałem odnaleziony. Kontrym major Bolesław. I te, przepraszam, że tak powiem, zostawię to. Przykre, jak wygląda to miejsce. Tu leżą, tu byli bohaterowie. To powinno zupełnie inaczej wyglądać. No ale żyjemy w takim, a nie innym świecie. Jedni sobie żołnierzami niezłomnymi wycierają gębę, a inni o nich nie chcą w ogóle pamiętać. Pamiętają o Jaruzelskim.